Dzień dobry, panie dyrektorze. Chcieliśmy panu zadać kilka pytań dotyczących bezpieczeństwa.
Dziękuję. Dzień dobry, witam wszystkich.
Jak w sposób bezpieczny korzystać z Facebooka?
No przede wszystkim to trzeba się zapoznać z regulaminem. Nie tylko Facebooka, tylko różnych portali społecznościowych, bo te regulaminy określają, od jakiego wieku można z nich korzystać. Z reguły jest to wiek 13 lat. Osoby, które nie mają 13 lat, nie powinny korzystać z portali społecznościowych. Także o tym możemy się przekonać konkretnie w regulaminie, co wolno, co nie wolno, tam też jest napisane, ale generalnie zasadą korzystania z takich portali jest nieujawnianie za wielu informacji o sobie, takie, które mogą Was zidentyfikować. Trzeba też pamiętać o tym, że wszystko to, co się publikuje na Facebooku, między innymi zdjęcia, to już tam zostaje na zawsze i kasowanie ich nie zawsze pomaga. Także najpierw trzeba myśleć o tym, co się tam napisze i co się tam opublikuje. Dobrze by było, żeby zakładając, tak w waszym wieku, jakieś konto na portalu społecznościowym, robić to wspólnie z rodzicami, nie w tajemnicy przed nimi.
Czy znajomości zawierane w internecie są bezpieczne?
No tak do końca to chyba nie, bo nigdy nie wiadomo, kto po drugiej stronie przy tym drugim komputerze siedzi. Może się podszywać pod inne osoby. Także tutaj też należy zachować szczególną ostrożność w ujawnianiu informacji o sobie, o tym na przykład, gdzie mieszkacie, czy gdzie chodzicie do szkoły. Także wszystkie znajomości można w tych portalach społecznościowych prowadzić, ale z taką dozą pewnego ograniczonego zaufania do tej osoby, która siedzi po drugiej stronie komputera.
Jak rozmawiać z osobami, które nas zaczepiają w internecie?
No przede wszystkim to jeżeli ktokolwiek zaczepia Was w internecie, to powinniście to zgłosić rodzicom, opiekunom, można zgłosić nauczycielowi. Nie powinniście sami reagować w ten sam sposób, tylko skonsultować się w pierwszym kroku z osobą dorosłą, która podejmie jakieś działania zgodne z prawem i zabezpieczy Was przed eskalacją tych wszystkich nieprzyjemności, których doznajecie w internecie.
Jakie informacje możemy podawać o sobie?
No przede wszystkim takie, które nie zidentyfikują waszego na przykład miejsca zamieszkania. Niekoniecznie musicie podawać wiek, prawda? Możecie posługiwać się jakimś pseudonimem, nickiem. Nie zawsze jest to bezpieczne, żeby tak wszystko mówić o sobie, szczególnie korzystając z tej komunikacji internetowej.
Jak powinno być zbudowane bezpieczne hasło?
No, bezpieczne hasło powinno mieć co najmniej 8 liter. Zresztą przy logowaniu się do niektórych serwisów jest wymagana długość hasła. Powinno mieć małe, duże litery, jakąś cyferkę, no być dosyć skomplikowane, ale łatwe dla Was do zapamiętania. Ja mogę tu podpowiedzieć, że mogą to być na przykład pierwsze litery jakiegoś Waszego ulubionego wiersza albo piosenki. Pierwsze litery wyrazu, jakiejś zwrotki.
O czym musimy pamiętać, robiąc zakupy w internecie?
Oj, przede wszystkim to w Waszym wieku to chyba tych zakupów to powinniście robić razem z osobą dorosłą, z rodzicem albo z opiekunem. To jest pierwsza sprawa. Więc lepiej, żebyście samodzielnie takich zakupów nie dokonywali. A jeżeli już robicie to z opiekunem, to trzeba sprawdzić takie elementy, jak na przykład, czy transmisja jest bezpieczna i transmisja szyfrowana, bo przesyła się tam pieniądze, zamawia się pewne towary. I o tym, czy transmisja jest szyfrowana i bezpieczna, to świadczy taka literka S w pasku adresu. Taki szczegół charakterystyczny. Ale generalnie najlepiej robić to z osobą dorosłą.
Jak zachowywać się, gdy ktoś zaczepia nas na ulicy?
No przede wszystkim to, jeżeli jesteście sami, to należy unikać jakichś odludnych miejsc, nie wdawać się w żadne rozmowy i szukać pomocy u jakiejś osoby dorosłej. Od razu. Jeżeli macie do dyspozycji telefon jakiś, to możecie zadzwonić wtedy do rodziców tak samo, ale generalnie trzymać się jakichś osób dorosłych, nie wstydzić się, tylko poprosić o pomoc, o udzielenie pomocy.
Gdy jesteśmy sami w domu, czy musimy otworzyć drzwi osobie, która podaje się za policjanta, elektryka?
No absolutnie. Absolutnie to uzgadniacie chyba z rodzicami, że jeżeli rodziców nie ma w domu, zostajecie sami, to nie macie obowiązku nikomu otwierać. Skąd wiecie, kto stoi po drugiej stronie drzwi i czy ta osoba, która podaje się akurat za policjanta, jest tym policjantem?
Jak reagować, kiedy w internecie nas ktoś obraża?
Jeżeli was ktoś obraża w internecie, to tak jak tu wspomnieliśmy wcześniej, jest taka procedura. Pierwsza sprawa to jest poinformowanie opiekuna. Jeżeli to się zdarza w domu, na waszym domowym komputerze, to to musi być rodzic.
A później w szkole możecie poinformować to panią pedagog, wychowawcę klasy, szukać pomocy po prostu u dorosłych.
O czym musimy pamiętać, gdy jesteśmy sami w domu?
No przede wszystkim o zachowaniu bezpieczeństwa swojego, czyli nie wpuszczaniu nikogo obcego do domu, ale również o takim zachowywaniu się w domu, które będzie dla Was bezpieczne. Myślę, że zasady tego, co Wam wolno, a co nie wolno w domu, z jakich sprzętów możecie korzystać, a z niej w jakim zakresie, to ustalacie sobie wspólnie z rodzicami.
Dziękujemy panu dyrektorowi za wywiad.
Proszę bardzo.